Leon, biskup, sługa sług Bożych, czcigodnemu bratu naszemu Grzegorzowi, kardynałowi Świętego Kościoła Rzymskiego Rysiowi, dotychczas arcybiskupowi metropolicie łódzkiemu, wybranemu na biskupa archidiecezji krakowskiej dla szafowania świętych obrzędów, pozdrowienie i apostolskie błogosławieństwo. Wychodząc z łodzi, Jezus ujrzał wielki tłum i ulitował się nad nim oraz uzdrowił ich chorych. Rozważając ten werset Ewangelii, podziwiamy troskę Pana o lud, z której rodzi się cały nasz apostolski zapał ewangelizacyjny. Ten zapał, noszony w sercu i wiernie naśladowany przez następców dwunastu apostołów, sprawia, że w tych czasach, prowadzeni przez Ducha Świętego w doskonałej prostocie, idą oni, głosząc nie samych siebie, lecz jedynie Chrystusa i Jego moc wszystkim, którzy szukają oblicza Boga Jakuba. Ponieważ umiłowana nam i przesławna wspólnota krakowska na skutek rezygnacji czcigodnego brata Marka Jędraszewskiego stała się nieobsadzona, pragniemy po ojcowsku zatroszczyć się o nowego dla niej pasterza. Rozważywszy bowiem ciężar i powagę tego urzędu, uznaliśmy za stosowne powierzyć Tobie, czcigodny bracie nasz, ten zarząd i posługę. Twoja gorliwość okazana we wspólnocie łódzkiej, doświadczenie w prowadzeniu spraw oraz ewangeliczna troska o najsłabszych przekonują nas, aby powierzyć Ci tę znamienitą kościelną prowincję, od wieków wyróżniającą się wiernością oraz wieloma świętymi i błogosławionymi, zwłaszcza świętym Stanisławem, biskupem i męczennikiem, a także świętym Janem Pawłem drugim, papieżem. Dlatego po wysłuchaniu opinii dykasterii do spraw biskupów, mocą naszej władzy apostolskiej mianujemy Cię arcybiskupem metropolitą krakowskim, udzielając wszystkich należnych uprawnień, przyznając właściwe prawa i nakładając stosowne obowiązki, rozwiązując jednocześnie więź urzędowej posługi z dotychczasową stolicą. Prosimy, abyś zatroszczył się o to, by duchowieństwo i lud nowo powierzonej Ci archidiecezji